Temat UFO jest dobrze znany, ale kwestia kontaktu inicjowanego z istotami pozaziemskimi, tak zwane CE5, już nie tak bardzo. Z tego powodu u wielu osób w pierwszym odruchu idea taka może wywoływać sceptycyzm. Temat kontaktu inicjowanego przez człowieka wbrew pozorom nie jest niczym nowym. W środowiskach ufologicznych jest obecny od lat, choć rzadko poruszany na tak szeroką skalę jak na przykład incydent w Roswell. W ostatnich latach temat ten przybiera na sile dzięki coraz liczniejszym wydarzeniom sprzyjającym jego popularyzacji, takim jak ujawnianie się kolejnych świadków, tzw. whistleblowers oraz zeznania w amerykańskim Senacie. Być może słyszałeś nazwisko Steven Greer o projekcie Disclosure i pojęciu protokołu CE5, albo o grupie Skywatcher i ich działaniach badawczych z wykorzystaniem kontaktu inicjowanego, ale nie zagłębiałeś się w temat. I może pomyślałeś, to chyba coś dla wybranych, trzeba mieć specjalne zdolności. Jeśli tak myślisz, to mam dobrą wiadomość. Potencjał jest w każdym z nas. Najważniejsza na początku jest szczera intencja, otwartość i determinacja, bo to właśnie od Twojego zaangażowania będzie zależeć, czy odniesiesz sukces. Pomyśl o tym, jak o nawiązywaniu relacji z drugą osobą. Jakbyś miał spotkać się z kimś nowym, potraktowałbyś to poważnie, z należytym szacunkiem. Umówiłbyś się w konkretnym miejscu i czasie i pokazał, że ci zależy. Z tego punktu widzenia kontakt inicjowany niewiele się różni. Główna różnica polega na tym, że komunikacja odbywa się telepatycznie, a fizyczna manifestacja następuje na Twoją prośbę. Inicjowany kontakt to spotkanie w połowie drogi. Musimy zrobić swoją część. Co zrobić przed wyjściem w teren? Przyjmij otwartą postawę i miej pozytywne nastawienie. Odłóż na moment sceptycyzm i uprzedzenia. Nie wywyższaj swoich gości i zarazem nie umniejszaj własnej wartości. Różnice w zaawansowaniu technologicznym nie czynią nas gorszymi. Jesteśmy po prostu inni. To, co ma znaczenie, to wartości, jakimi się kierujemy. Wybierz spokojne miejsce i porę, kiedy nic nie będzie cię rozpraszać. Nie musisz udawać się w zupełnie odludną lokalizację, choć takie miejsca mogą sprzyjać głębszym doświadczeniom. Wystarczy też własny ogród czy cichy zakątek na łonie natury. Już na tym etapie możesz w myślach wysłać intencję, dać znać, że jesteś otwarty na kontakt i przekazać informację o planowanym czasie i miejscu spotkania.
Kontakt można inicjować zarówno w pojedynkę, jak i w grupie. Obie formy mają swoje zalety. Sesja w pojedynkę sprzyja głębokiemu skupieniu i wewnętrznej ciszy. Z kolei grupa wnosi wspólną intencję i tworzy pole zbiorowej energii, które może wzmacniać doświadczenie. Wybierz to, co bardziej z Tobą rezonuje. Nie musisz wiedzieć wszystkiego od samego początku, ale stopniowo podnoś poziom swojej świadomości i rozumienia natury rzeczywistości. Tematy, które warto zagłębić, to m.in. wizja zdalna i doświadczenia poza ciałem. Nie odkładaj tego na później i korzystaj z faktu, że mamy łatwy dostęp do informacji. Co robić w czasie sesji kontaktu inicjowanego, czyli kiedy jesteś już w terenie? Bądź zaangażowany w cały proces. Jeśli będziesz podejmował taki kontakt w grupie, to nie czekaj, aż ktoś przywoła statek. Taka postawa sugerowałaby dla gości brak gotowości lub że ci nie zależy. Bądź aktywny, świadomie uczestnicz w każdym etapie. Pamiętaj, że w przypadku sesji grupowej to wysiłek wspólny, a nie pokaz. Jeśli jesteś w grupie, to pierwszą rzeczą, jaką możecie zrobić, to włączyć tony przez około 10 minut. Link do tonów dostępny jest w opisie filmu. Ten punkt jest opcjonalny, ale warto go zastosować w grupie, między innymi dla lepszej synchronizacji. Najważniejszym punktem jest medytacja, która pomoże Ci zakotwiczyć się mocniej w chwili obecnej i skupić na aktualnej aktywności. Możesz skorzystać z medytacji prowadzonych lub innych dowolnych, np. Hemisync, lub możesz też po prostu posiedzieć w ciszy. W czasie medytacji zwizualizuj siebie w przestrzeni kosmicznej. Swoją świadomością obejmij Ziemię, a następnie cały Układ Słoneczny ze znajdującymi się w nim planetami, a potem całą galaktykę i wszechświat. Użyj wizji zdalnej do odnalezienia statków kosmicznych oraz ich załogantów lub po prostu sobie to zwizualizuj. Zaproś ich do siebie, wizualizując drogę do swojej lokalizacji. Daj im znać, że jesteś gotowy na kontakt. Ta część jest bardzo ważna, ponieważ, czy wierzysz w to, czy nie, istnieje zasada nieingerencji. Nie będą się tobie narzucać, jeśli zgody na kontakt nie wyrazisz. Są pewne wyjątki, ale w tym filmie na tym skupiać się nie będziemy. Wyraź szczerą chęć pokojowego nawiązania kontaktu i działania na rzecz dobra ludzkości i wszystkich istot we wszechświecie. Zaproś istoty, które chcą służyć dobru ogólnemu. Poproś, jeśli to możliwe w danych okolicznościach, żeby się zamanifestowali, uwzględniając Twoje i ich bezpieczeństwo. I zarazem nie miej zbyt wygórowanych oczekiwań.
Nawiąż telepatyczny dialog. Możesz się przedstawić i powiedzieć coś o sobie. Powiedz im, czemu chcesz ten kontakt nawiązać lub o czymś, co jest dla ciebie ważne. Zadawaj im pytania, możesz dodać szczyptę humoru. Wsłuchaj się w swoją intuicję. Bądź czujny i spokojny. Obserwuj niebo. Bądź świadomy wewnętrznych wrażeń. Być może poczujesz potrzebę skupienia na konkretnym fragmencie nieba. Nie ignoruj tego. Te intuicyjne podpowiedzi mogą być znakiem nawiązanego kontaktu. Pomyśl o tej części jako o formie kontemplacji. Kiedy będziesz obserwował niebo, staraj się w tym czasie skupić tylko na tej jednej aktywności. Nie śpiesz się, wycisz zbędne myśli. Obiekty, jakie najczęściej się pojawiają, to świetliste orby, migające światła, formacje świetlne, czyli kilka świateł lecących w geometrycznym układzie lub widoczne gołym okiem statki kosmiczne. Mogą być to też doświadczenia bardziej metafizyczne, na przykład poczucie obecności istoty lub grupy istot, telepatyczne przekazy czy wizje podczas medytacji. Doświadczenia są ściśle zależne od gotowości danej osoby lub grupy. Nie wszyscy doświadczają manifestacji wizualnych za pierwszym razem. Czasem pierwsze znaki są subtelne i rosną z praktyką. Co robić po sesji kontaktowej? Kontakt nie musi się kończyć, kiedy opuszczasz teren. Utrzymując na co dzień stan podwyższonej świadomości, możesz zwiększyć ilość anomalnych doświadczeń, takich jak synchroniczności czy świadome sny o istotach pozaziemskich. Regularnie medytuj, kontynuując intencję kontaktu. Jeśli medytacja jest czymś dla ciebie nowym, zacznij od kilku minut dziennie. Bądź uważny, świadomy swoich myśli i emocji w ciągu dnia. Pamiętaj, że to ty decydujesz o intensywności doświadczeń i możesz wyznaczać granice. Po co nam taki kontakt inicjowany? Jeśli kontakt się uda, to diametralnie zmienia perspektywę na życie. Zyskujemy niezależność od opinii innych osób, mediów czy rządu. Jednak nadrzędnym celem jest poszerzanie własnej świadomości. Być może zastanawiasz się, czy jest to bezpieczne. Mogę próbować Cię zapewnić, że to jest bezpieczne, jednak powiem Ci, że jeśli zadajesz sobie takie pytanie, to znak, że dobrze by było, żebyś zdobył trochę więcej wiedzy i spróbował, kiedy poczujesz wewnętrzną gotowość. Edukowanie się i rozwój duchowy służą budowaniu solidnego fundamentu do wszystkich form kontaktu.
Kontakt inicjowany to początek pięknej podróży, ale dla niektórych może to być wyboista droga ze względu na dużą zmianę paradygmatu i może wywoływać w pewnym stopniu szok poznawczy. Jednak im więcej wiedzy i doświadczenia zdobędziesz, tym bardziej ekscytująca ta podróż się stanie. W opisie filmu jest lista linków do medytacji i innych zasobów. Więcej szczegółowych informacji dostępnych jest na kanale CE5 Poland. Napisz w komentarzach, czy podjąłeś już taką próbę kontaktu lub czy planujesz ją podjąć. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka i udostępnij ten film. Subskrybuj po więcej. Do zobaczenia.
I do see it moving in this direction. Thank you. Could you get brighter so we could see better, please?
Or right here.
Thank you. Yes! <laughs> Thank you. <laughs> Woohoo! <laughs>